Opowiem Państwu legendę o mojej miejscowości Macikowie. Macikowo to wieś leżąca w stronach Golubia-Dobrzynia, na ziemi dobrzyńskiej. Na jego terenie są torfniaki, strugi, kalugi po deszczu, jęzioro i grunta. Dawno, dawno temu, nie pamiętam kiedy, wokół jęziora rósł bór, w którym było dużo lipów i pszczołów. Niedaleku, na skarpie, w zagaju, mieszkoło zielarko Bogumiła. Wyżej, no porãbie, we wsi bez nozwy, mieszkoł kowal Maciej. Był dobry i z dnia na dzień stowoł się bogotszy dzięki swojej ciężkiej pracy i uczciwości. Kiedyś, latowu poru, do dnia mimo bidy, przyszedł do kowalo człowiek z koniam do podkucio. Wisz, Maciju, co za trafunek trafił twego przyjacielo i zarazem sōnsiado. Córko jego jest tak bardzo choro, że straciło przytomność. Co? Przytomność? Taku dziewczynu jak Lilijo? Jak to możliwe? Nie wierzę. Jak oni zdobędą pieniądze? Przecież są bidni, a lekarstwo jest takie drogie. Dokończę robotę i zaraz do niego pobignę. Maciej już bignie do sōnsiado, by odwiedzić jego choru córkę. Drogi przyjacielu, co za nieszczęście! Jak widzisz, dziś nie mogę ci przyjąć tak jak zawsze, poświęcić ci czas. Muszę warować przy mojej nieszczęsnej dziecini. Nie boitu się ku mnie. Wkrótce wrócę. Mam nadzieję, że z lekarstwem. W niedługim czasie cało wieś wiedziało o przykrym trafunku, jakie nawiedziło dōm Zdzisławo. A tymczasem Maciej udaje się do starej zielarki po zióła dla chorej córki sōnsiado. Kiedy szedł przez bór, nagle zerwał się wiater i nastąpiło ćmota. Nastała burza, na niebie zaczęło się łyskać. Zygzaki trzaskały jeden po drugim. Maciej szedł przed siebie, choć pod nogami na ziemi grechotało wszystko, a nad głową rąbały gromy i lał się deszcz. Wszystko trwało krótko. Tak jak nagle przyszło, tak szybko niebu się przetarło. Maciej w końcu dotarł do izby zielarki. Kobito, czy możesz znaleźć jakieś lekarstwo na szkarlatynę? Postaroj się, zapłacę za nie. To dla córki Zdzisławo, mojego sōnsiado. Nie wiem, czy coś się nado. Usiądź, zaczekoj, to trochę potrwo. Po dłuższej chwili.
Niech weźmie, mosz, to sōm zmiyszōne ziōła. Pindyrynda, piełun, kobylok, krzyżowe ziele, mlecz, wilcze łyko, koszczka, lubiōszczek, żywokost, rdest, rekiecino, modrok. Powinny pomóc. Proszę, niech weźmie piniōndze. Ôtych 5 dukatōw. To za mōndrość, którŏ leczy. Maciej już stoi przy drzwiach chałupy Zdzisława i mówi: Jestem z likarstwem, tak jak ôbiecŏłem. Maćku, Maćku, przyjacielu, dziękuję. Minęło kilka dni. Maciej zjawił się u sąsiadów, by zobaczyć, czy folguje Dorotce. Witoj, jak my się odwdzięczymy za twoją dobroć? Jak się czuje nasz kwiatuszek? Na to pytanie odpowiŏdŏ żona Zdzisława. Już prawie wyzdrowiała, jest coraz bardziej chwatka i dziarna. Codziennie pije zioło i plecie wiōnki, jak dŏwnij. Bardzo mnie to cieszy. Dziękuję ci, kochany sąsiedzie. Twoja dobroć nie poszła w kit. Tak jak rzekła, tak się stało. Za ten dobry uczynek i wiele podobnych ludność wybrała Macieja na swego przywódcę. Kiedy miała już sołtysa, postanowiła nadać nazwę swojej miejscowości. A że Maciej był ich dobroczyńcą, opiekunem i pierwszym sołtysem, więc nazwali wieś Macikowem od jego imienia. I tak przetrwała do naszych czasów osada Macikowo, do której serdecznie zapraszamy. Obecnie mówi się o niej Maciejowa Wioska, Ziołowa Wioska. Mieszkają w niej uczynni i serdeczni ludzie, którzy są podobni do swojego pierwszego sołtysa.